No witaj, bracie, jak tam żyjesz?
A żyję.
No to fajnie, że żyjesz. No i co?
Dziękować Bogu.
No właśnie, Bogu naszemu jedynemu.
Tak.
I co chodzi?
Chcesz kupić mopa? Ci sprzedam do sprzątania podłogi takie fajne urządzenie.
No to musisz przyjechać, pokazać, jak to myję. To...
No, to kiedy przyjechać?
Z... No, kiedy ci tam pasuje.
Mogę teraz jechać, jak chcesz.
Aha, teraz mógłbyś przyjechać. No to przyjedź.
No, no tak za godzinę, dwie bym był u ciebie.
Do... No dobrze. Za dwie godziny.
Za dwie godziny, tak? Jest w pół do dwunastej, to w pół do drugiej bym był.
Mhm. No dobrze, dobrze.
Pier- pierwsza w pół do drugiej.
Mhm.
Jaki tam jest adres u ciebie?
Ulica Podlas
Tak?
dwa przez pięćdziesiąt.
Okej, to tam gdzie Bogdan mieszka.
No, Bogdan mieszka niedaleko, obok, no.
Aha, to Bogdana też zawołaj, może i on kupi.
Odwiedzimy. No, odwiedzimy też brata, jak coś.
Nie, no to niech on do ciebie przyjdzie.
Dobrze, to go zaprosimy, no, dobrze.
Okej? Zaproś też sąsiadkę.
Dobrze, jak będzie chciała.
Okej?
Mhm.
No. Podlas dwa, mieszkanie pięćdziesiąt.
Tak, tak.
No, za dwie godziny będę.
Dobrze, to fajnie. No to przyjedź, to porozmawiamy.
No. No, okej, no to na razie.
Na razie, dzięki, pa. Do zobaczenia.
Dzięki, pa. Do zobaczenia.
No, Grzesiu, adwentysta, handluje mopami. No co znak? No, adwentysta, no zobaczymy, czy jeszcze ma wiarę. Al, al, albo wziął się za robotę i będzie służył, czyścił mopami ten świat, żeby był raj.
No, czy już?
No to do, oto, tu jest od adwentystów, wiadomo, to są adwentyści, tu są świadkowie Jehowy, tu jest Armagedon, Armagedon, no, strażnica Jehowy, wiadomo, śmierć. No i prawdziwy nauczyciel jest, który przychodzi teraz właśnie i przy Anicji szuka. I to jest on tym prawdziwym Bogiem, życiem wiecznym, Chrystus. I więcej bogów prawdziwych nie ma, za Adama jest tylko Chrystus. Emanuel, Bóg z nami, Izajasza siedem czternaście, Mateusz jeden dwadzieścia trzy. Nie ma jakiegoś tam Jeszu, jakiś Jehowa czy Jahwe. Jahwe to jest J H W H w Starym Testamencie jako tetragram, no to jest to Chrystus, bo skała, której pili na pustyni, pierwszy Koryntian dziesięć cztery, to Chrystus. I Chrystus się zrodził w słowie proroczym, pierwsza Mojżesza trzy piętnaście. I słowo stało się ciałem. Ewa zerwała właśnie zakazany owoc, nie spala, nie skrzyża, tylko wąż ją tutaj skusił. Lucyfer, tak, bo węże nie, nie mówią, nie gadają, gady nie gadają, ale ludzie gadają jak gady, plemię żmijowe. No i tutaj Jericho właśnie jest, że Rahab się uratowała, bo przyjęła dwunastu zwiadowców. Kaleb Jozue nie wprowadził nikogo do ziemi obiecanej. Hebrajczyków czwarty rozdział cztery do trzynastu. Teraz Urszulka jako Rahab czeka na króla swego Sławka Olszewskiego, ma, ma dwie córki i głosimy Chrystusa żywego, prawdziwego. Wychwalamy go za króla, ojca, nauczyciela, zbawiciela. Nie hańbimy go Panem Diabłem, bo on jest królem Izraela, wjechał na osiołku, a każdy, kto mówi Pan Jezus, to go właśnie ma tego Pana Diabła z świata, jest w świecie. No i Chrystus złożył ofiarę. Hiob nie wiedział, że jakiś tam szatan na niego to robi te zło, tylko Bóg dał, Bóg wziął. A teraz wszyscy znają szatana, ale wszyscy mu służą. Ale Urszulka, ja, Bogdan i Zbyszek w Holandii chcemy służyć Chrystusowi, który chodził po wodzie, po kłamstwach. I my teraz po wszystkich religiach możemy ich deptać skorpiony, te jady żmijowe, kłamstwa, bo Chrystus daje nam prawdę. Łukasza dwadzieścia jeden od piętnastu do dwudziestu ośmiu. Jesteśmy właśnie żołnierzami prawdy Chrystusa i przekazujemy prawdę, która ma wyjść na jaw w czasie, w miłości, sprawiedliwości. To jest czas Chrystusa, który nie jest podzielony, a religie się powiązały na spalenie w snopy. My mucimy te religie, te snopki, żeby ta pszenica wyszła. Także Chrystus nasiał jako siewca, a my zbieramy, bo my nie siejemy fermentu, tak sieją. Sieją wszystkie religie, nasiały sobie, same się pozmieniały pisma na swoją zgubę. Także sposób na szatana, na węża już się stało, że Chrystus go zniszczył i zbawił każdego, zniszczył szatana, śmierć zniszczył. Chrystus dokonało się wtedy na Golgocie wszystko, wszystko się dokonało i teraz się wypełnia w czasie tylko. Tak jak ktoś robi ciasto i te ciasto włoży do piekarnika, to od razu nie może wyjąć. Musi taki czas odczekać, że to musi dojrzeć. No i żeby za długo nie było w piekarniku, bo się spali, jak to mówią, zakalec, tak? Że będzie zakalec. Czyli Chrystus przychodzi w swoim, Jego czasie, nie naszym, Jego czas, sześć tysięcy lat. Chrystus przychodzi w Jego czasie, jeszcze raz, Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem, dla tych, co Go oczekują, przychodzi, wybiera dwanaście ziarek pszenicznych, czyli objawień dwadzieścia jeden, dwanaście, dwanaście aniołów, bo apostoły byli w pierwszym przyjściu. No i Chrystus właśnie tutaj nowy bytom miejsce, ale ksiądz nie wierzy w Boga, także na każdym miejscu, gdzie dwóch albo trzech zebranych, Chrystus jest z nami po zakończeniu kłamstwa. No a wszystkie religie są zakłamane, adwentyści też są zakłamani. Świadkowie Jehowy najbardziej pozbawili Chrystusa wszelkiej czci, mocy, władzy i tytułów.
Ale Chrystus dla nas jest Bogiem prawdy, Ojcem, Nauczycielem, Zbawicielem i dla, w Chrystusie jest tylko zbawienie w czasie Jego i przez uczniów. My jesteśmy uczniami jednego Chrystusa, Mateusz dwadzieścia trzy, jeden, dwadzieścia, Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu. No ciekawe, czy świadkowie czekają na przyjście Chrystusa? Nie, oni czekają na przyjście Jehowy, bo oni są fałszywi Chrystusowie, którzy głoszą i nie znają Chrystusa, bo mają dwójce, mają Jehowę i tam o Jezusie coś niecoś na nim. Największy ze wszystkich ludzi, nauczyli się, jak on tam głosił i tak dalej. Ale Jezus nie stał na stojaczkach, także oni stoją na swoją śmierć. Łukasza dziewiętnaście, dwadzieścia siedem. Jeśli teraz nie przyjmą Chrystusa, prawdziwego Chrystusa, którego głosił apostoł Paweł, Dzieje apostolskie, dziewiąty rozdział, od pięciu do dwudziestu, no to świadkowie idą na pierwszy ogień. Także Łukasza dziewięć, dwadzieścia siedem. Chrystus jest żywy w duchu prawdy. Ewangelia na czwarty rozdział od czternastu do dwudziestu czterech. Błogosławimy.